Tło wydarzeń, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. Dziś o muzyce i debiutanckiej płycie Joli Tubielewicz, która jest ze mną w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od lat jesteś obecna na scenie, zarówno solowo, jak i wspierając innych artystów w ich projektach. I gdybyś miała podsumować to, co już za tobą, te wszystkie muzyczne doświadczenia, to co byś dziś powiedziała?
Och, myślę, że tych doświadczeń jest e, naprawdę sporo. E, co mogę powiedzieć? Myślę, że jestem tutaj, gdzie jestem, właśnie między innymi dzięki tym wszystkim doświadczeniom. E, wiadomo, że w życiu muzyków e, w większości chyba jest to jednak taka sinusoida, są lepsze i gorsze czasy, ale ja zawsze staram się wychodzić z założenia, że każde doświadczenie muzyczne, każda współpraca, nawet ta pozornie nieudana, czegoś nas uczy i wnosi właśnie nowe doświadczenia muzyczne. I myślę, że tak jest też w moim, w moim przypadku tutaj. Mam za sobą sporo doświadczeń, kilka wydanych singli, tak, jest Adrenalina, jest Nie wiesz, są teledyski, ale gdzieś do szczęścia jednak zawsze brakowało tego krążka, do tego muzycznego spełnienia. I teraz to się dzieje, więc myślę, że to jest piękny czas.
Czy polski rynek fonograficzny jest łaskawy dla debiutantów? Czy talent i ciężka praca to to, co wystarczy, żeby osiągnąć sukces albo żeby właśnie osiągnąć to spełnienie?
Mhm. No myślę, że nie, że nie, nie jest taki łaskawy. Jest bardzo ciężko się przebić. Talent i ciężka praca na pewno są potrzebne, ale jak to się mówi, e, potrzeba jeszcze we wszystkim szczęścia. Myślę, że tego, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie, i myślę, że to nie jest slogan. Sama jestem jakby na to dowodem i ludzie nie spotykają się przypadkiem i to, że właśnie wychodzi płyta, to też jest przykład na to, że jest to bardzo ważne, kogo spotykamy na tej drodze. Na mojej drodze pojawił się Grzegorz Skawiński. Dzięki temu wszystko to się tak potoczyło, dzięki temu krążek jest nagrany, więc myślę, że talent i ciężka praca owszem, ale też jakiś łut szczęścia.
A cierpliwość i pokora?
Cierpliwość tak, zdecydowanie, ale myślę, że to mm, tutaj miłość do muzyki przede wszystkim i chyba e, wtedy to już się razem z tą cierpliwością e, scala, bo jeśli kogoś kochamy, <laughs> coś kochamy, to też e, wybaczamy wiele rzeczy e, i, i wierzymy, że będzie dobrze I też jesteśmy w jakiś sposób cierpliwi. Myślę, że ta cierpliwość tutaj u mnie akurat to e, tak, no, jestem chyba cierpliwą osobą.
Chyba tak.
<laughs>
A z twoich wszystkich obserwacji, z doświadczeń, ze spotkań, co twoim zdaniem dzisiaj jest kluczowe, żeby przebić się ze swoją muzyką do masowego widza, do tak zwanego mainstreamu?
Oj, <laughs> żebym miała tą wiedzę. Chciałabym mieć tą wiedzę. E, gdybym ją miała, to pewnie już dzisiaj e, moje piosenki szalałyby w mainstreamie. Myślę, że nie odpowiem na to pytanie, bo to, to jest pewnie jakiś taki zbitek wielu czynników i, i, i szczęścia, i talentu, i odpowiednich ludzi. Myślę też może no, na pewno łatwiej jest artystom, którzy mają za plecami dużą wytwórnię płytową, e, bo, bo to jest większe zaplecze i promocyjne i w ogóle no, jednak te, te, te wytwórnie duże, one mają lepszy dostęp do tych mediów takich powiedzmy mainstreamowych.
No tak. Mhm.
Moja wytwórnia, w zasadzie wydawnictwo Soliton z Sopotu, no jest to nieduże wydawnictwo, ale wszystko ma swoje, e, wszędzie można odnaleźć i wad, zarówno wady, jak i zalety i tutaj ogromną zaletą niewątpliwie jest to, że wytwórnia e, nie ingerowała w warstwę muzyczną e, płyty, nie ingerowała w też w mój wizerunek, e, co jest dla mnie też niezwykle istotne. E, I myślę, że to jest plus bycia w takim może mniejszym wydawnictwie, kameralnym, tak.
Kameralnym. Mhm. Wielokrotnie podkreślałaś swoje przywiązanie do Białogardu, do miasta, w którym się wychowałaś, w, których, w którym wyrastałaś, gdzie mieszkasz. Tymczasem mówi się, że Warszawa to jest to miejsce, w którym powinno się być, żeby realizować się artystycznie. Gdzie ty dzisiaj jesteś ulokowana? Gdzie twoje serce, gdzie twoja dusza, gdzie, gdzie ty jesteś?
Tak, dusza zdecydowanie małomiasteczkowa, nie boję się tego powiedzieć, to nie ma co tutaj...
Dawid Podsiadło mówił o miało, mało miasteczkowości, także...
<laughs> Tak, mało, zdecydowanie małomiasteczkowa dusza, jednak ten klimat miasta, które powoli oddycha, gdzie wszyscy się znają, zdecydowanie bardziej mi odpowiada.
Mhm.
Ale tak, taka jest prawda, że, że zdecydowanie więcej dzieje się w Warszawie. Tam się właściwie, to jest takie epicentrum e, całe w, i muzycznego świata, i w ogóle artystycznego. Więc no, na pewno czekają mnie podróże <laughs> do stolicy. A jak będzie dalej, czy uda mi się pogodzić to wszystko jedynie podróżując, czy może na jakiś czas będę musiała na przykład się tam przenieść, to już czas pokaże.
W tym roku światło dzienne ma ujrzeć twoja debiutancka płyta. Powiedziałaś, że jest już gotowa. W serwisie YouTube jest dostępny utwór Czarna Wdowa, który jest zwiastunem tego krążka. Kto współpracował z tobą przy płycie oprócz wspomnianego już Grzegorza Skawińskiego? I czy rzeczywiście to jest w pełni twoja artystyczna wizja, czy efekt jednak jakiegoś kompromisu, chociażby właśnie we współpracy z Grzegorzem Skawińskim?
Tak, płyta już osiemnastego lutego ukaże się Właśnie nakładem wydawnictwa Soliton.
Za szesnaście dni to już można odliczać, tak.
Za szesnaście dni. O, nie liczyłam nawet, a czyli możemy, możemy od dzisiaj odliczać.
<laughs>
Tak, pierwszy singiel, Czarna Wdowa, zapowiedź płyty, jest teledysk, także zapraszam gorąco um, wszystkich widzów do obejrzenia i wysłuchania Czarnej Wdowy. Um,
Właśnie jak było z tymi, z tą pracą nad płytą? Weszłaś do studia, powiedziałaś moje piosenki, moja muzyka, mój feeling i jedziemy tak jak jest. Jak to było?
To na pewno mogę powiedzieć, że jest to płyta w stu procentach, chociaż jakby stworzona przez Grzegorza. Tak, jak już wspomniałam, ludzie nie spotykają się przypadkiem. Kiedy nagrywałam w studio Custom trzydzieści cztery swoje wcześniejsze single Adrenalina i Nie wiesz, tam gdzieś też pojawił się Grzegorz, spodobał mu się mój głos i jakoś tak e, z, rozpoczęliśmy współpracę. Grzegorz e, najpierw w ogóle musiał sprawdzić, czy, czy jakby no, jestem odpowiednią osobą, żeby tą płytę e, dla mnie zrobić. I okazało się, że mamy wiele gdzieś tam muzycznie wspólnego, że doskonale mnie zrozumiał. Miałam ten absolutny komfort, że Grzesiek nie wyciągnął żadnych piosenek z szuflady, a ma ich, jak wiemy, świetny kompo- kompozytor ma ich mnóstwo.
Podejrzewam.
Tylko kompozycję napisał specjalnie dla mnie. Długo rozmawialiśmy o muzyce, więc myślę, że ten proces twórczy dla mnie jako dla artystki był taki piękny, bo, bo rozmawialiśmy o muzie i on potem te moje muzyczne wizje, muzy- muzyczne marzenia mm, zrealizował w tych piosenkach. Było wiele zabawnych sytuacji, bo, bo po, podczas tego procesu tworzenia na przykład potrafił do mnie zadzwonić, ja jestem gdzieś w mieście i mówi: Jola, słuchaj, możesz mi teraz zaśpiewać fragment, bo ja tu wymyśliłem, po, możesz powtórzyć mi to do słuchawki, muszę sprawdzić, czy ci to pasuje. Ja mówię, słuchaj, jestem w mieście, no to nie wiem, wejdź gdzieś w jakąś bramę do sklepu, nie wiem, zanuć mi to. Także proces twórczy był absolutnie piękny i myślę, że chociaż dziewięćdziesiąt procent kompozycji jest Grzegorza, to jest to absolutnie e, moja płyta i to jestem na niej ja w stu procentach.
A teksty? Też Grzegorz Skawiński, muzyka i teksty?
Teksty Marianna Skorupowska. Jeden z utworów, tekst napisał Waldek Pawlukiewicz, a kompozycja jest moja, więc tak dziewięćdziesiąt procent kompozycji Grzegorz i teksty Marianna Skorupowska. Jeden rodzyneczek, jedna piosenka, moja kompozycja i tekst Waldka.
Słuchając muzyki, zwłaszcza po raz pierwszy, wielu z nas szuka od razu porównań do znanych artystów i znów pod Czarną Wdową mamy nawiązania trochę jak Agnieszka Chylińska, słyszę Małgorzatę Ostrowską.
Mhm.
<laughs> Jak ty reagujesz właśnie na porównania? To jest coś, co uważasz za komplement, coś, na co nie zwracasz uwagi, bo chcesz być jednak Jolą Tubielewicz, tak jak powiedziałaś, to jest twoja płyta?
Ja myślę, że porównania są nieuniknione, one występują e, zawsze, a jeszcze tutaj w Gdzieś tam przy tych rockowych głosach, czy takich brudniejszych, to wiadomo, że y, widzowie, słuchacze porównują do tych artystów, y, których już znają.
No tak.
No kurczę, porównania do Małgorzaty Ostrowskiej czy Agnieszki Chylińskiej to jest mi niezmiernie miło, także nie ma tutaj się na co obrażać. Tak, ale przede wszystkim jestem sobą i przede wszystkim jestem Jolą. Myślę, że to słuchacze na płycie y, usłyszą.
Czy rodzina, najbliżsi przyjaciele już mieli okazję, oprócz Czarnej Wdowy, usłyszeć jakieś kawałki z tej płyty? Czy to jest taki projekt top secret, tylko ty, <laughs> Grzegorz Skawiński i wytwórnia?
Oj, już mieliśmy, nie będę ukrywała, już mieliśmy kilka premier takich domowych, bo to niesamowite wydarzenie. Była zawsze ta Jola śpiewająca, ale zawsze do szczęścia brakowało albumu, zawsze były pojedyncze single. Więc tak, ja się tym cieszę już od jakiegoś czasu i też tutaj znowu ta moja cierpliwość do granic możliwości jest, jest naciągnięta, bo płyta już od jakiegoś czasu jest w szufladzie, ale mieliśmy, tak jak już wspomniałam, problem ze znalezieniem wydawcy, który by nie ingerował w ten materiał, więc to był taki top secret projekt i ja nie mogłam tego w żaden sposób upubliczniać.
Naciągnięta? No tak.
Mogłam się tym podzielić ze znajomymi w domu, tak? Więc robiliśmy sobie takie domowe premiery, ale rzeczywiście już korciło mnie, że tak wybitny muzyk y, napisał dla mnie materiał na płytę. I ja nie mogę się tym pochwalić w żaden, w żaden sposób w przestrzeni publicznej, więc nie ukrywam, że bardzo mnie korciło.
No tak.
Ale tak, już teraz się to wszystko powoli dzieje, więc niedługo i wy, kochani, usłyszycie.
No właśnie, będą koncerty?
Myślę, że tak.
Mhm.
Też nie mogę się już doczekać, bo kocham interakcję na żywo z publicznością. Uwielbiam tą wymianę energii. Chyba pracę w studio uwielbiam i jest to zawsze wielka przygoda i też wielkie doświadczenie. Ale koncerty są piękne, bo, bo to jest ta wymiana energii między publicznością a artystą i też tutaj yy, zawsze starałam się na koncertach, nawet wcześniej, kiedy bardziej cover, coverowe historie yy, jakby miały miejsce w moim przypadku, to jednak starałam się troszkę autorskich numerów przemycać, a teraz jest cała płyta autorska, więc ja już naprawdę przebieram nóżkami, <laughs> żeby móc to zaprezentować na scenie.
To już kończąc jeszcze takie wspomnienie, jak byłaś w Must Be The Music, to tam Elżbieta Zapędowska powiedziała: wspaniali kompozytorzy, ja teraz apeluję do was, piszcie cudowne piosenki dla tej wspaniałej kobiety, dla tej artystki. <laughs> No i Adam Sztaba wtedy powiedział, że wszyscy wspaniali już nie żyją, ale jednak tak jest, zapomniał o Grzegorzu Skawińskim, także cieszymy się razem z tobą.
Zapomniał o Grzegorzu Skawińskim.
Drodzy Państwo, odliczamy szesnaście dni do premiery debiutanckiej płyty Joli Tubielewicz. Mocno trzymamy kciuki, czekamy na koncerty. Można już obejrzeć teledysk do singla Czarna Wdowa w serwisie YouTube. Bardzo dziękujemy za to spotkanie. Do widzenia. Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.